Siemano wszystkim, mam nadzieję, że macie udany weekend. A ja jestem w drodze z Chicago do Nowego Meksyku, do Albuquerque. Tam mam dwa rozładunki i następnie a, muszę przejechać jakieś tam siedem godzin do Arizony, gdzie mam następne a, bodajże pięć, pięć chyba miejsc rozładunku, czyli fajna trasa, dużo przystanków, wiadomo, ekstra kasa za to, dużo mil. A przyjeżdżam teraz przez Tulsa w Oklahomie. Dopiero niedawno wyjechałem z truck stopu, wyspałem się. Wczoraj zjechałem tam, była druga bodajże w nocy. Poszedłem spać. Dzisiaj rano wstałem, tam zjadłem, wykąpałem się, zatankowałem. No i jest teraz godzina dwunasta trzydzieści, wyjechałem niedawno. No i mamy jeszcze do przejechania dzisiaj a, jakieś dziewięć, dziewięć i pół godziny, nie? G P S mi pokazuje dziesięć, ale, ale myślę, że troszkę nadrobię, ponieważ tam są duże, duże limity prędkości. Nie mam blokady, więc mogę sobie zasuwać. A teraz, teraz za dużo nie nagrywałem, tam troszeczkę wczoraj jak wyjechałem z Chicago i jak dojechałem na truck stop. No bo, bo ta część drogi to jest dos-, dosłownie to samo, co, co było ostatnio. Jadę, jadę, jadę tą samą autostradą przez te same miejscowości, dopiero później jak minę Oklahoma City i tam już a, wjadę a, w część północną Teksasu, następnie Nowy Meksyk, tam troszkę ponagrywam, bo ostatnio gdy tamtędy jechałem, to padał deszcz, była beznadziejna pogoda, później było już ciemno, więc też nie nagrywałem, a dzisiaj, dzisiaj będę jechał tam w ciągu dnia. Miejmy nadzieję, że pogoda będzie ok, więc troszkę ponagrywam. No i co, fajnie, fajnie wszystko się ułożyło. Wczoraj przejechałem dziesięć godzin, dziesięć godzin spania, dzisiaj znowu dziesięć godzin i będzie dziesięć godzin spania w Albuquerque. No a jutro zaczną się rozładunki, od, w poniedziałek na ósmą rano mam pierwsze miejsce, więc wszystko fajnie idzie, dobrze wyliczone, tak w sumie, w sumie na styk. Troszkę wyjechałem później niż planowałem, ale jest ok, wyrobię się w czasie. No i tyle, nie? Wszystko się nagrywa, kamerka włączona i no i jak będę miał czas, będę montował, nie? Tam ostatnio coś wrzuciłem. Jeszcze mam do, do, do zmontowania trasę z Dallas, trasę z Utah, więc będzie, będzie troszkę tego materiału. No i pozdrawiam wszystkich, trzymajcie się, a ja śmigam dalej, nie?